Dzisiaj lecimy z tematem octu jabłkowego. Jak pozytywnie wpływa na nasze ciało i oczywiście też nie omieszkam poruszyć tematu, jak negatywnie działa, bo ma również, jeżeli będziemy źle przyjmować, negatywne skutki. Może kilka słów, jak powstaje ocet z jabłek. Jest miażdżony, dodawane są drożdże. Pod wpływem fermentacji powstaje kwas octowy. No i kwas octowy jest główną substancją aktywną octu jabłkowego. Uśredniając, ocet jabłkowy zawiera między 5 a 6% kwasu octowego. Oprócz tego zawiera minimalne ilości witamin, minerałów, potasu i spore ilości bakterii i enzymów. Ocet przede wszystkim ma właściwości bakteriobójcze i od setek lat był używany jako naturalna substancja, chociażby Hipokrates 2000 lat temu używał octu jabłkowego do przemywania ran, do dezynfekcji. Aktualnie ocet jabłkowy używany jest jako konserwant, ponieważ blokuje bardzo skutecznie, w licznych badaniach zostało to udowodnione, rozwijanie się bakterii E. coli. Czy samo mycie owoców roztworem z octu też jest bardzo dobrym rozwiązaniem, bo bardzo dużo potencjalnych ewentualnych bakterii zabija. Kolejna sprawa to poprawa wrażliwości insulinowej i poziomu cukru we krwi. Liczne badania to potwierdziły i wyszło, że ocet może poprawić wrażliwość insulinową między 19 a 34% u osób, które mają cukrzycę typu drugiego. Znacząco obniżył poziom cukru we krwi i odpowiedź na insulinę. Tutaj macie literaturę. Kolejne badanie było przeprowadzone na osobach, które jadły 50 gramów białego chleba, z tym, że jedna grupa dostawała ocet jabłkowy, a druga nie. No i u osób, które stosowały ocet, poziom cukru we krwi był o 31% niższy. Kolejne badanie pokazuje, że spożycie dwóch łyżek octu jabłkowego przed snem pomogło obniżyć poziom cukru na czczo o 4%. I kolejne badania tylko to potwierdzają, co mówiłem, że może poprawić wrażliwość insulinową i obniżyć poziom cukru we krwi po posiłku. Tutaj macie kolejne dwa badania. Kolejną sprawę, którą przebadali naukowcy w kontekście octu jabłkowego, to fakt, że ma niewielki wpływ na pomaganie w utracie wagi, a dokładnie osoby, które jadły do posiłku wysokowęglowodanowego dwie łyżki octu jabłkowego w ciągu dnia spożywały średnio o 300 kalorii mniej w porównaniu z osobami, które tego octu nie jadły. Więc tutaj możemy sobie już taki trik zastosować. Chodzi o to, że czas opróżniania żołądka jest dłuższy i ten efekt sytości też jest na wyższym poziomie. Ta cała gospodarka insulinowo-cukrowa z greliną, z leptyną też jest trzymana w ryzach, po prostu nie mamy ochoty na podjadanie. I tutaj jeszcze jedno badanie na grupie 175 otyłych osobach. Te osoby dostawały przez 3 miesiące jedną łyżeczkę stołową 15 ml octu jabłkowego i ta grupa średnio straciła 1,2 kg. I była jeszcze druga grupa zażywająca dwie łyżki 30 ml octu jabłkowego i tutaj utrata była jeszcze wyższa, rzędu 1,7 kg. I też trzeba podkreślić, że to badanie jest stosunkowo krótkie, bo 3 miesiące, a naukowcy wniosek, jaki wysnuwają z tego badania, to to, że ocet jabłkowy promuje sytość i dobrze wpływa na wcześniej wspomniane ośrodki w naszym mózgu i regulację hormonów jelitowych odpowiedzialnych za łaknienie. Nie mamy po prostu chęci na sięganie jedzenia ponad normę. Jeżeli chodzi o dawkowanie, to średnie dawki, jakie były badane i w praktyce też dietetycy tak to stosują, no to jest między 1 a 2 łyżeczki octu jabłkowego dziennie. Można to dostarczyć w postaci sosów do sałatek czy rozpuszczonego octu jabłkowego, roztwór między 6 a 8% kwasu octowego w wodzie. Z tym, że pamiętajmy, stosowanie bezpośrednie w postaci płynu może uszkodzić szkliwo, jeżeli będziemy stosować długotrwale. No i też musimy obserwować indywidualnie, czy nie ma jakichś reakcji ze strony układu pokarmowego, czy nie boli nas po prostu brzuch, nie mamy jakiegoś rozwolnienia, przelewania się w żołądku i tak dalej. To jest kwestia oczywiście indywidualnie do zbadania i też skalibrowania tak zwanego ewentualnego dawkowania. I teraz warto podkreślić ewentualnie, dla kogo ten ocet jabłkowy nie jest wskazany, bo osoby, które mają wzdęcia, zgagę, nudności, cały zespół przykładowo związany z nieprawidłowym funkcjonowaniem żołądka, ze względu na efekt dłuższego opróżniania naszego żołądka może powodować, że to jedzenie dłużej jest w żołądku i te ewentualne objawy typu nudności, zgaga, wzdęcia może to nasilać. Warto tu podkreślić, że ze względu na obniżanie poziomu cukru we krwi muszą uważać na ocet jabłkowy ewentualnie osoby, które mają cukrzycę typu drugiego czy cukrzycę typu pierwszego. I tutaj kolejnym takim negatywnym aspektem, badania były przeprowadzone na ludziach z dostarczaniem octu jabłkowego, dokładnie kwasu octowego, roztwór 5%. I te osoby zaobserwowały brak apetytu i też duża część donosiła o niestrawności. Dlatego, tak jak już mówiłem, kwestie indywidualnego podejścia to są najważniejsze sprawy, abyśmy sobie to przetestowali na małych dawkach i sami stwierdzili, czy w ogóle my jesteśmy predysponowani do stosowania octu jabłkowego, no bo to jak zwykle dla jednych może być prozdrowotne, bardzo pozytywne, a dla innych wręcz szkodliwe. Dlatego nie ma co patrzeć na dany produkt spożywczy, że on jest dla wszystkich idealny. I tutaj jeszcze na koniec takie anegdotyczne doniesienie, gdzie 28-letnia kobieta przez 6 lat spożywała ocet jabłkowy i w pewnym momencie trafiła do szpitala z w ogóle rozstrzelonymi parametrami krwi i z niskim poziomem potasu. I jak lekarze stwierdzili, że ocet jabłkowy, dokładnie kwas octowy, spowodował, że Minerały były wypłukiwane poprzez źle zbilansowane żywienie, no i dodatkowo jeszcze stosowanie tego octu jabłkowego. Dlatego też pamiętajmy, że ocet jabłkowy to też nie jest żadne panaceum na problemy zdrowotne, tylko to może być jako element zbilansowanego żywienia. Też nie myślcie, że będziecie jeść słabo, a tutaj ocet jabłkowy ma stosunkowo dużo pozytywnych właściwości, no to on będzie waszym ukojeniem na wszelkie zło. Tak to nie działa. Też warto podkreślić, żeby umiejętnie stosować ten ocet jabłkowy, bo tutaj takie jedno z badań ciekawszych, oczywiście było to przeprowadzone w laboratorium, ale ząb mądrości był zanurzony w kilku roztworach octowych między 2,7 a 3,9 pH i tutaj to badanie pokazało, że erozja szkliwa była na poziomie między 1 a 20%, jeżeli chodzi o demineralizację tego zęba po 4 godzinach. Dlatego ewentualnie rozcieńczajmy ten ocet z wodą i ja najlepiej to bym rekomendował bardziej w postaci dipu. Musztarda, odrobina miodu, ocet jabłkowy, ładnie to wszystko mieszamy i mamy w formie takiej polewki na sałatkę. Fajna opcja. Trzeba podkreślić ewentualną interakcję z lekami. Na pewno wszystkie osoby, które biorą leki na cukrzycę, które obniżają poziom cukru we krwi, no to tutaj też jest liczna literatura pokazująca, że może dojść do drastycznego obniżenia poziomu cukru we krwi, a to już jest realne zagrożenie dla naszego życia. Kolejna sprawa, leki obniżające potas też wchodzą w interakcję z kwasem octowym i niektóre leki moczopędne, które pozbywają dużej ilości potasu i innych minerałów, gdzie to też może wpłynąć negatywnie na całą gospodarkę elektrolitową i ewentualne zaburzenia pracy czy serca, czy nawet mięśni, układu nerwowego. Ocet jabłkowy jak najbardziej u osób, które chcą trzymać tą kontrolę sytości na wyższym poziomie, dla osób, które chcą poprawić wrażliwość insulinową i poziom cukru we krwi, jak najbardziej, ale tak jak mówię, że musicie to indywidualnie sobie przetestować, jeżeli chodzi o wasze ewentualne odczucia, bo też są liczne przypadki, że po occie jabłkowym są bardzo mocne mdłości, niektórzy nawet mają wymioty, dlatego też musicie to skalibrować. Jeżeli chodzi o część merytoryczną, to tyle, a ja przypominam o ofercie specjalnej, gdzie możecie nabyć pakiet premium, gdzie macie jadłospisy, kursy wideo. Tam w 3 dni nauczę Cię więcej na temat zdrowego odżywiania, niż byś się uczył we własnym zakresie. Cały czas platforma jest rozwijana, codziennie powstają nowe materiały, mnóstwo infografik, e-booków. Nie będziecie zawiedzeni. Też macie żelazną gwarancję, czyli kupujecie i jeżeli po 30 dniach stwierdzicie, że ten produkt nie jest dla Was, ja pieniądze oddaję w ciągu jednego dnia. Trzymajcie się, pozdrawiam.